Jerzy Błażejowski, jestem kierownikiem Katedry Chemii Fizycznej na Wydziale Chemii Uniwersytetu Gdańskiego. Każde spojrzenie wnosi coś nowego do tego, co w tym świecie naszym jest. I myślę, że to spojrzenie fizykochemiczne wnosi nowe elementy do poznania, do zrozumienia przyrody i do jej wykorzystania później. Wobec tego, jeśli atomy wykazują tendencję do porządkowania. Są nauki humanistyczne, gdzie żadnych wzorów nie ma. Jest chemia, gdzie są wzory głównie chemiczne, jest chemia fizyczna, gdzie są wzory również matematyczne. Ale powiem tak, że w mojej prezentacji postarałem się tylko te najprostsze wzory pokazać, które myślę, że wszyscy pamiętamy z kursu chemii i fizyki ze szkoły średniej. Kiedyś wszystko to czyniliśmy przez doświadczenie, dzisiaj możemy wiele rzeczy modelować.
Czyli sobie zawsze określić taki stan, powiedzmy, że stanem wyjściowym będzie jakiś matematyczny stan, to może
I pokażę, co można uzyskać z doświadczenia, a co można modelować, w jaki sposób, jakie informacje z tego uzyskujemy.